Ja mam nagrodę właśnie dla Moniki Ryszewskiej za wysokie wyniki w nauce i wzorowe zachowanie.
Kolejne bardzo wysoka średnia, Paulina Ponichtera, 4,78. Stypendystka burmistrza Czyżewa. Nie pomyliłam.
Czekaj, ja sobie tutaj muszę usiąść.
A ja mam nagrodę dla Izabeli Hilarczuk, uczennicy klasy trzeciej Liceum Ogólnokształcącego za bardzo wysokie wyniki w nauce i wzorowe zachowanie.
Nagroda dla Kingi Kępistej, uczennicy klasy trzeciej Liceum Ogólnokształcącego za dobre wyniki w nauce i zachowane zachowanie.
A ja mam nagrodę dla Krystyny Garbowskiej, uczennicy klasy trzeciej za dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie.
Zapraszam po odbiór nagrody Izabelę Podbielską, uczennicę klasy trzeciej Liceum Ogólnokształcącego. Nagroda za dobre wyniki w nauce.
A ja zapraszam Dawida Słowickiego, który otrzymuje nagrodę za dobre wyniki w nauce.
Zapraszam członków Pocztu Sztandarowego. Patrycja Mianowska za godne reprezentowanie szkoły w poczcie sztandarowym.
Nagroda dla Patrycji Borowej, uczennicy klasy trzeciej za godne reprezentowanie szkoły w poczcie sztandarowej.
Krystyna Garbowska, uczennica klasy trzeciej Liceum Ogólnokształcącego za godne reprezentowanie szkoły w poczcie sztandarowym.
Również w poczcie sztandarowym reprezentowała szkołę Paulina Ponichtera, która otrzymuje nagrodę.
Magdalena Świerzyńska, uczennica klasy czwartej technikum za godne reprezentowanie szkoły w poczcie sztandarowym.
Również w poczcie sztandarowym szkołę reprezentował Kamil Zakrzewski, któremu dziękujemy.
Również w poczcie sztandarowym był Mateusz Trochowski, uczeń klasy czwartej technikum, któremu serdecznie dziękujemy i wręczamy.
Nagroda dla Angeliki Młyńskiej za działalność artystyczną na rzecz szkoły.
Nagroda dla Kamila Adamczyka, ucznia klasy czwartej, za reprezentowanie szkoły w zawodach sportowych. Tak, to prawda, nagroda dla Ciebie, chodź.
I również w zawodach sportowych brał udział Kamil Zakrzewski, uczeń klasy czwartej technikum, który otrzymuje nagrodę.
Zapraszam Adama Sierotę, ucznia klasy czwartej technikum, po odbiór nagrody za reprezentowanie szkoły w zawodach sportowych.
Nagroda dla Katarzyny Lupy, uczennicy klasy czwartej, również za reprezentowanie szkoły w zawodach sportowych.
Kolejnym sportowcem jest Angelika Młyńska, której wręczam nagrodę za reprezentowanie szkoły w zawodach.
W zawodach sportowych brał również udział Michał Pieńkowski, któremu dziękujemy. Przepraszam, Pieńkowski.
A ja chcę wręczyć nagrodę Michałowi Sękowskiemu, który również grał w drużynie piłki nożnej.
Nagroda dla Krystyny Garbowskiej za reprezentowanie szkoły w zawodach sportowych.
I kolejna siatkarka Iza Podbielska, również nagroda i podziękowanie za rywalizację sportową.
Nagroda dla Patrycji Mianowskiej za reprezentowanie szkoły w zawodach sportowych.
Nagroda dla Dawida Słowickiego za działalność artystyczną na rzecz szkoły.
Nagroda dla Pauliny Ponichtera za działalność artystyczną na rzecz szkoły.
Również poproszę Patrycję Konarzewską, uczennicę klasy trzeciej liceum. Nagroda za działalność artystyczną na rzecz szkoły.
Nagroda po raz kolejny już dla Krystyny Garbowskiej za działalność artystyczną na rzecz szkoły.
I proszę również Monikę Ryszewską z klasy trzeciej liceum, która także prowadziła działalność artystyczną na rzecz szkoły.
Nagroda dla Angeliki Grodzkiej za działalność artystyczną na rzecz szkoły.
I poproszę Patrycję Borową, która również prowadziła działalność artystyczną, za którą serdecznie dziękujemy.
Za działalność artystyczną nagrodę otrzymuje również Natalia Tyszko.
Poproszę Laurę Murawską. Chciałabym podziękować za działalność na rzecz szkoły na polu artystycznym.
Nagroda dla Kingi Kępistej za działalność artystyczną na rzecz szkoły.
Tak jak mówiłam, klasa jest typowo żeńska, więc poproszę znowu Patrycję Mianowską, którą nagradzamy za działalność artystyczną na rzecz szkoły.
A ja poproszę Izabelę Podbielską, która otrzymuje nagrodę za działalność artystyczną.
Uczennica klasy trzeciej liceum ogólnokształcącego Izabela Hilarczuk również działała na polu artystycznym, więc chciałabym podziękować w imieniu swoim i całej społeczności szkolnej.
Nagroda dla Angeliki Młyńskiej za godne reprezentowanie szkoły w poczcie sztandarowej.
Mamy tutaj grupę uczniów, którzy udzielali się właśnie w obsłudze uroczystości, w pokazach synchronicznych. Chciałabym podziękować i wręczyć nagrodę Karolinie Zakrzewskiej, uczennicy klasy czwartej technikum.
Również podziękowanie za obsługę gastronomiczną uroczystości szkolnych i lokalnych. Nagroda dla Martyny Łuszyńskiej.
Zapraszam Monikę Świerczyńską, uczennicę klasy czwartej technikum, która otrzymuje nagrodę za obsługę gastronomiczną uroczystości szkolnych i lokalnych oraz za udział w synchronicznym pokazie kelnerskim.
A ja chciałam podziękować Angelice Młyńskiej, uczennicy klasy czwartej, za obsługę gastronomiczną uroczystości szkolnych, lokalnych.
A ja zapraszam Pawełka Malinowskiego, ucznia klasy czwartej. Nagroda za reprezentowanie szkoły w synchronicznym pokazie kelnerskim.
Również za udział w synchronicznym pokazie kelnerskim nagroda dla Sylwii Kozłowskiej z klasy czwartej technikum.
A ja zapraszam Anię Godlewską z klasy czwartej technikum, którą nagradzamy za obsługę gastronomiczną uroczystości szkolnych i lokalnych.
Nagroda dla Żanety Kępistej, uczennicy klasy czwartej technikum, za obsługę gastronomiczną uroczystości szkolnych i lokalnych.
Mamy również podziękowania w formie dyplomów dla tych uczniów, którzy wyróżnili się w różnych formach działalności. Tak bardzo serdecznie dziękujemy Monice Ryszewskiej za dokumentowanie wydarzeń z życia szkoły w latach 2015-2018. Zapraszam również Izabelę Podbielską, naszego szkolnego fotografa. I zapraszam również Krysię Garbowską, która dzisiaj także z aparatem się udzielała.
A ja zapraszam Łukasza Olszewskiego, który otrzymuje dyplom za zajęcie 24. miejsca w finale wojewódzkim Ogólnopolskiego Młodzieżowego Turnieju Motoryzacyjnego Województwa Podlaskiego.
Również w tym samym konkursie brał udział Adam Kamiński, który zajął 21. miejsce. Zapraszamy.
A ja dodam, że Komitet Wojewódzki Organizacyjny Ogólnopolskiego Turnieju Motoryzacyjnego przyznał drużynie, bo to jest świeże wydarzenie z 20 z środy, przyznał drużynie naszej szkoły siódme miejsce w finale tego turnieju, więc gratuluję pani Agnieszce i gratuluję wszystkim.
Co z tym aparatem?
Dzięki wam poznajemy siebie. Dziękujemy wam. Dziękujemy wam. Dziękujemy wam.
Nie kłóćcie się. Nie kłóćcie się.